Witam wszystkich ponownie. Jesteśmy w lesie. Jestem dzisiaj znów na zaproszenie stowarzyszenia. Także zobaczymy, jak będzie. Także mamy dzisiaj taki krótki, krótki wypad. W sumie ja to tam, ja to tam nie mam dzisiaj zbytnio czasu, no bo dzisiaj święto i jak to mówiąc niedziela, więc to jest dzień, zresztą jest to dzień, w którym mam dzisiaj małą uroczystość, także <laughs> no zaległą z poprzedniego tygodnia. <clears throat> Także wszystkich za... <clears throat> bardzo z góry przepraszam, że nie będzie to długi dzisiaj wypad do lasu, oczywiście pobyt. Dobra, do pierwszego dołka w takim razie. Jest pierwszy moniak. <laughs> Pierwsza moneta oczywiście. Tutaj w tych korzeniach, jako kurczę, dziabłem e, przez te korzenie po monecie troszkę przejechałem. Zobaczcie, jak, jaka to moneta. pięć, pięć ziko. Ale widać troszkę dziabnięte. No niestety. Rocznik osiemdziesiąty drugi. Pozdrawiamy. Na dzień dobry, osiemdziesiąty drugi rocznik. <clears throat> Także jest pierwsza moneta. Lecimy dalej. Słuchajcie, tutaj był dołek. Wykopałem monetę, tą piątkę. A tutaj mamy następny dołek. I, i co mamy?
I mamy dziesięć ziko. Tym razem Prus. Bolesław. I rocznik jest siedemdziesiąty piąty. Rocznik siedemdziesiąty piąty, pozdrawiamy. Dobra, do następnego dołka. No, słuchajcie, jest dołek. A jest taki dziwny sygnał, nierównomierny. trzynaście, siedemnaście. Chyba coś głęboko jest. A zobaczę, myślę, że to jakaś blaszka może być. Dobra, poczekajcie, wykopię. No i słuchajcie, już się dokopałem. Tutaj coś jest. Dobra. Zobaczymy. O, jest. Jest coś, mówię. Myślałem, że to... No to jest to jakiś śmieć. Kawałek łyżki. Chyba tak. No raczej tak. Aluminiowy albo kawałek drutu jakiegoś. Dobra. Nic specjalnego. No dołek spok ładny wykopałem, ale no to wszystko. Dobra, do następnego. No i słuchajcie, droga. I na drodze, <laughs> cóż by tu można, <laughs> jak nie moneta, to <clears throat> słuchajcie, jest ciekawa łuska, bo bo jest czubek drewniany, czyli było to e, amunicja ćwiczebna do Mausera. I tutaj zaraz powiem, e, Tu jest tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi. Oczywiście nie zbita spłonka, ale chodzi o to, że amunicja ciekawa, ale tylko po prostu do tego. Także <clears throat> słuchajcie, tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi i z literą N. Także, ale że nie jest zbite i tak dalej, amunicja, nie wiem jak tam ustawa o tym, o amunicji, także mnie to nie interesuje, także, także nikogo nie powinno interesować. Do dziurki i zasypujemy. Dobra. Do następnego. Słuchajcie, no już chodzę tyle czasu, także chłopaki już dzwonili, żeby, żeby się po prostu... Także dawno nie było, znowuż <laughs> jak ostatnim razem. Zaraz wam pokażę co, co wyszło z dołka. Że o, to wyszło z dołka. Czerwona obrączka gołębia, czy jakiegoś ptaka. P L zero dwa dwa pięć zero dziewięć. Słuchajcie, jest już bardzo późno. Ja będę powoli się chyba zwijał do auta, bo już jest, znaczy tak w sumie to nie jest późno, ale, ale mam dzisiaj ograniczony czas. A muszę jeszcze kolegom powiedzieć, że yy, przed odjazdem spotkać się jeszcze chwilę i odjeżdżam. Także jak będę szedł do auta, no to jeszcze coś tam może wpadnie. Dzisiaj za wiele nie było, tylko P R L. Nic takiego nie wyszło. Zobaczymy, co będzie jeszcze dalej, bo to jest kawałek drogi. Może jeszcze parę dołków będzie. Na razie. No i zobaczcie sobie dół, dół. No nie jest duży dołek, jak to w lesie. Jest pióro. Jakieś takie wkropki.
Czarne w kropki. Jest obrączka jedna. P L zero jeden osiem pięć dwadzieścia sześćdziesiąt dziewięć. I jeszcze jest plastik. Plus, o, numer nawet telefonu jest. <laughs> Haha. No dobra, za, może zadzwonimy. E, może zadzwonimy. Dobra. Dobra. Do następnego dołka. No i słuchajcie, jest dołek. No taki porządny dołek. Czy to porządny? W miarę, w miarę. Wykopane. <laughs> I słuchajcie, co jest. Ja w szoku jestem. Też biżuteria, ale nie gołębia, tylko ludzka. Taki niebieski kamyk, czy niebieski, zielony. Turkus może? Ale to chyba jakiś odpust jest. Nie wiem. Wygląda na stary bardzo. Może się uda w domu przeczyścić. Nawet, nawet ciekawy. Dobra. <laughs> Tylko myślę, że stary. Że bardzo stary. Dobra. Do następnego dołka. Słuchajcie, nieduży dołek. Jak zwykle. Pokopane. No i co wyszło? Znów biżuteria gołębi tego pta, ptaka. Tylko że ptasia. Aczkolwiek nie wiem, czy gołębia, czy innego jakiegoś ptoszka. No, ma taki rozmiar jest gołębi raczej, bo to duże. No. Jest F C I P L. F C I P L zero czterdzieści osiem jakiś numer. Nie znam się na tych numerach. szesnaście. Dobra, do następnego dołka. Jesteśmy już coraz bliżej auta. Zobaczymy, co dalej będzie. Słuchajcie, tam na wprost są bociany. Całe stada. Całe stado. Przecież jest dopiero początek lipca. Co one? Już odlatują? Chyba za wcześnie. Ale to... Słuchajcie, całe stada.
One tam jeszcze przylat coś... Tam ich jest dużo. Co to jest jakieś dziwne jest, bo nic z tego nie rozumiem. Słuchajcie. O, jeszcze lecą tam. Jeszcze dolatują. Nic z tego nie rozumiem. Przecież teraz jeszcze jest za wcześnie. Bo to jest po prostu początek lata dopiero. Słuchajcie, a tutaj tyle bocianów. Tak się zbierają jak do odlotu. I jeszcze więcej ich leci. Heh, to jakby miały odlecieć. O, widzicie? Nie wiem, o co chodzi, ale zwołują się, jakby miały odlecieć. A przecież to dopiero początek lata jest. Nic z tego nie rozumiem. Chyba, że mają jakieś super żerowisko, ale przecież nie w takich dużych ilościach. To jest chyba jakieś, jakieś takie, jak się zbierają w takie stada, no to odlatują gdzieś. Nic z tego nie rozumiem. No nie podejdę tam bliżej, bo może jest płosze, nie wiem. Ale nie będę tam szedł taki kawał. Ho, dobra. Słuchajcie, sami widzicie, ile tego jest. Ile ich tam jest. Nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę.
Ech, dobra. To są takie ilości, jak odlatują e, tak koniec sierpnia chyba. Dobra. Idziemy dalej. To jest, dla mnie to jest po prostu coś niebywałego, że o tej porze roku takiej ilości bocianów w jednym stadzie. I one tam dalej idą. Żerują czy co? O co tu chodzi? Dobra. Ech. O. To wyszło. Tarcza zegarowa. Jeszcze patyna. Dobra. Do następnego dołka. Słuchajcie, jest dołek. Jest pierwsza moneta w ogóle. Znaczy się, <laughs> ale moneta taka, mm, można powiedzieć, współczesna moneta. <laughs> Widzicie? Co to jest? Zajazd straszny. dziesięć groszy, współczesne. No ale zajazd jest totalny. dwa tysiące dziewiąty albo siódmy. No stan jest jaki jest, widzicie. Dragos. Żeby taka świeża moneta była taka zajechana już. Dobra. Do następnego dołka. I nie wiem, czy nie ostatniego jeszcze jak będzie. Ech. Zobaczcie na drzewa. Piękne drzewa, las.
I idziemy do autka. Może jeszcze coś będzie, jakiś dołeczek. Dobra, na razie. Słuchajcie, jeszcze jest dołek jeden. Jak pokopany, widzicie? I wyszło coś takiego. Nie wiem, co to jest. Jakieś narzędzie. Może od maszyny rolniczej coś. Nie mam pojęcia. Jakaś dziabka, coś. Chyba nie będę brał tego żelastwa. Ale jest takie... Może od maszyny jakieś takie było. Od grabienia czy od czego, nie wiem. Tu urwane. Jakby było proste, to może jakieś by było yy, coś obronnego, jakieś takie. Nie, raczej maszyna rolnicza, tylko urwane tutaj. Dobra. To by było to. Idzie do dołka z powrotem. I tu jeszcze spod tego mchu obrączka. Ale taka pognieciona gołębia. Stara obrączka. Oj. Taka już wgniotka. Dobra, do następnego. Albo już ostatniego. Jakby co, to do... Widzicie, droga już jest tutaj. Dochodzę do auta i jedziemy do domu. Także było to, co było. Widzieliście wszystko. <clears throat> Nie było dzisiaj zbytnio monet. Były P R L, jedno dziesięć groszy i tam takie tam, widzieliście, biżuteria ptasia. Jeden pierścioneczek. No i tyle. Jak jeszcze coś będzie przy aucie, to jeszcze się odezwę. Jak nie, no to trzymajcie się. Widzicie, prawie na wierzchu leżało. No dzisiaj to jest rekord, po prostu rekord pod, pod względem obrączek. To już jest rekord. Nigdy tyle obrączek w życiu nie znalazłem ptasich, ptasiej biżuterii. No także tu jest dwutysięczny rok bodajże. Tak. Także tutaj o, to co dzisiaj z tymi obrączkami, to powiem wam, że przez całe życie nie znalazłem tyle, w życiu nie widziałem tyle obrączek, co dzisiaj. Dobra, następnego dołka, jeśli będzie. Jak myślicie, co jeszcze trafiłem? Jak zwykle w kolorze fioletowym. Obrączka ptasia.
Tutaj P L, napisy zero dwa i tak dalej, i tak dalej. Dobra, do następnego. O kurde. Także widzicie, następna obrączka na samej drodze. Już nie wiem, która, nie liczę. <clears throat> Jest dołek pokopany. Ech, wiecie co? Jak teraz ten dołek wykopałem, chciałem wam pokazać tą obrączkę, to się kurde potknąłem i się przewróciłem. Ja pierniczę już po prostu, nie, to już. Także już idę do auta.